System budowy basenów, jakie wykonuje nasza firma, składa się z lekkich bloczków styrodurowych, które pełnią rolę traconego szalunku i izolacji. Więcej o bloczkach konstrukcyjnych możesz zobaczyć w poprzednim filmie, gdzie podajemy więcej szczegółów. Dziś przedstawimy proces budowy basenu oraz rzeczy, o których warto pamiętać. A jeśli interesują Cię filmy, które tworzymy i chcesz wiedzieć więcej, zasubskrybuj kanał. Pierwszym krokiem jest wyznaczenie obrysu basenu. Rozciągamy sznurki, tak by zwymiarować docelowe miejsce posadowienia. Pamiętajmy, by już na tym etapie zmierzyć przekątne naszego basenu. Następnie układamy bloczki styrodurowe na kształt naszego basenu i kontrolujemy, by wszystko zgadzało się z obrysem, który wcześniej narzuciliśmy na płytę. W każdej komorze bloczka wiercimy minimum jeden otwór w płycie fundamentowej, by na kotwie chemicznej zamontować druty pionowe. Następnie w specjalnych wyżłobieniach bloczków układamy zbrojenie poziome po całym obwodzie basenu, na każdej warstwie. Po postawieniu trzech warstw mierzymy przekątne i przystępujemy do montażu lamp basenowych. Następnie warstwa czwarta, gdzie montujemy dysze, a na ostatniej warstwie montujemy skimery. Detale basenowe montujemy w miejscach, które wcześniej określiliśmy w projekcie. Wszystko musi być przemyślane i nic nie jest dziełem przypadku. Po postawieniu wszystkich ścian i wprowadzeniu techniki przygotowujemy się do zalewania betonem. Bloczki styrodurowe są szalunkiem traconym. Potrzebują wsparcia na czas zalewania. Zewnętrzną i wewnętrzną stronę ścian basenu szalujemy deskami i podpieramy stemplami, aby zapobiec ich wybrzuszaniu lub przesunięciu pod naporem płynnego betonu. Sprawdzamy, czy wszystkie pręty zbrojeniowe są prawidłowo połączone, czy korpusy skimerów, dysz i lamp są pewnie obsadzone i uszczelnione. Do zalewania używamy betonu o odpowiedniej klasie. Beton wlewamy stopniowo, warstwami, dbając o to, aby siła wylewanego betonu była równomierna.